Geralt wydał wojnę Eredinowi, ale mógł ją wygrać tylko z pomocą przyjaciół. Do pokonania Dzikiego Gonu potrzebna była potężna magia, więc Triss i Yennefer zaczęły jednoczyć rozbitą lożę czarodziejek. W tym czasie Avallach szykował swój własny plan.
Cześć i siema, z tej strony Suert. No i gramy dalej, gramy dalej. Wiedźmin trzy Dziki Gon, zadanie, zadanie, które nas tutaj czeka, to przez czas i przestrzeń. Kiedy Ciri i Geralt rozprawili się z Imlerithem, wiadomość natychmiast dotarła do Avallacha. Nie wiem, jak on to robi, ale być może właśnie na tym polega to bycie wiedzącym. W każdym razie Avallach wpadł wówczas na szatański pomysł. Postanowił przeciągnąć na swoją stronę jednego z największych sojuszników Eredina, jego generała i doradcę Ge'elsa. Aby zrealizować swój plan, potrzebował pomocy Śniączki, a Triss poleciła mu Corintili. Gdy więc Geralt z Ciri dotarli do Novigradu, wszystko było już załatwione. Teraz wystarczyło sprowadzić do Novigradu Ge'elsa. Żeby do niego dotrzeć, Avallach i Geralt musieli dostać się do krainy zamieszkiwanej przez Aen Elle. Czekała ich zatem podróż do innego świata. Na samą myśl Geralt był tyleż podekscytowany, co niechętny. W końcu nienawidził portali, a ścieżki między światami wiodły właśnie przez nie. No i będziemy sobie zwiedzać tutaj jakieś różne światy.
Gdzie my jesteśmy?
Witaj na pustyni Diddivet.
To gdzieś w naszym świecie?
A czy w waszym świecie macie takie kaniony? Chodź, idziemy.
Idziemy, idziemy cały czas. Cały czas za Avallachem.
Co to właściwie za miejsce?
Bardzo stary świat, wyeksploatowany i zniszczony.
Jest tu jakieś życie?
Głównie pustynne stworzenia, zdolne przetrwać długie miesiące bez wody. No i olbrzymie pazurnice, głęboko pod powierzchnią. Musimy uważać, żeby nas nie wyczuły.
A przed nimi byli tu jacyś ludzie albo elfy?
Myślisz, że tylko człekokształtni mają monopol na niszczenie światu?
To co tu żyło? Jakieś inteligentne potwory?
Przypatrz się tym skałom. Coś ci przypominają?
Hmm. Wyglądają trochę jak koryto wielkiej rzeki.
Albo dno morza.
Czyli żyły tu jakieś wodne istoty.
Nie, żyło tu morze.
Chcesz powiedzieć, że...
Istnieje wiele światów i jeszcze więcej form życia. Wiele z nich jest inteligentnych, o wiele bystrzejszych od was, ludzi. Ale okazuje się, że nawet to nie powstrzymało ich od wyczerpania zasobów swojego świata do ostatniej kropli. Jest i portal.
Wygląda na lekko zrujnowany.
Pozory mylą.
To na co czekamy?
Aż się otworzy, to powinno potrwać najwyżej kilka chwil.
No to czekamy. Oho, coś się dzieje.
Co się dzieje?
Pazurnice nas wyczuły.
Świetnie.
No to powalczymy. W tym czasie będziemy zabijać potwory, póki się przejście nie otworzy. Są. To trochę tutaj to potrwa, widzę. Dużo ich.
Jest ich coraz więcej.
Nie poradzimy sobie ze wszystkimi! Tylko otworzy się portal.
Trzy.
Portal otwarty.
Co za...
Dobra, spadamy.
Szybko, wskakuj!
Avallach?
No, to teraz jesteśmy już sami. Kurde, musimy znaleźć kolejne przejście. Jest tam. O kurde, kawał drogi. Ja pierdzielę.
Jest przejście.
Jest przejście, tam jest miejsce mocy. Hmm, dziwny ten świat. Patrzę jak tam, kurde. Chyba wiem, chyba wiem jaką drogą tam dojść. Dobra, zobaczymy.
Te opary nie wyglądają szczególnie zachęcająco.
O, w mordę kolec.
Muszę wstrzymać oddech.
Dobra, tam musimy dalej przebiec.
Jeszcze chwila i bym się udusił.
Kurde, strasznie szybko mu zabiera to powietrze.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
Okej, o to nam chodziło.
Kurczę, ale co dalej? Tu muszę chyba zejść niżej. Hm, dobra. Wydamy sobie ten punkcik. Chciałem młynek, to będę miał młynek. Szybki atak. On się przyda na większą ilość wrogów. Wstawimy go sobie tutaj, ok. No i co dalej? Tam muszę zejść i chyba tamtędy się jakoś dostać. Nie wszędzie widzę są te opary. Ale są miejsca, gdzie kurde jest ich trochę. Dobra. Tutaj.
Muszę omijać te trujące chmury, albo bardzo szybko przez nie przechodzić.
Okej. Tam jest kolejne takie kurcze, jakby widzę. Kolejne skały. Szybciej, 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 Geralt. Jezus Maria. Okej. Jakoś tak, tu się uda tędy. O, w mordę. Ulepszona jaskółka w razie czego. Dobra. Udało się, mamy portal. Tu już chyba bezpiecznie, a jeszcze nie. <laughs> Co za gówno, co za gnojstwo. Fucking shit, no muszę tamtędy przebiec. Teraz już tylko bieg. Nic innego mi nie pozostaje. Dalej. Powinno się udać. Szybciej, Geralt. Jesteśmy. O Jesus. <laughs> Jak nas wywaliło. Z jednego fajnego miejsca do drugiego. No tu na szczęście jest blisko do portalu i tutaj mniej tracę tego powietrza. Tutaj ciekawa miejscowa, no proszę. O, w mordę. Kolejne.
Och, jak zimno.
Jak zimno to igni. O właśnie. Ja pierdzielę.
Muszę się gdzieś schować, bo zamarznę.
O Jezu.
I szybko znaleźć następne przejście.
Tam jest jakaś latarnia. Biorę jaskółę. Kurde, jakąś chatę muszę znaleźć, jakąś hacjendę. Butelka wody. Coś tu jest, ale... Jezu, zaraz zginie. Mamy tutaj jakieś chaty. O ja pierniczę. O Jesus Christ. Butelka wody. Tu mi nie zabiera życia. No to kurde rewelacja, naprawdę. Z jednego fajnego świata do drugiego. Właśnie tutaj. Okej. <laughs> Okay. Ja pierniczę. W takich pomieszczeniach przynajmniej nie zamarza. Grzyb.
No nic, trzeba trochę skonsumować tutaj. Grzyb.
Oczywiście, co innego mógłbym tu spotkać.
O, nie wierzę. Dobra. Idziemy walczyć z gnojami.
Laku.
Ach, bez sensu. Pokonani. Jeszcze coś zjemy. Jeszcze coś. Dobra. No nic, trzeba się przemieszczać tam do tej latarni. Kurde, daleko. Je, pierdziele. O, w mordę. Poszło od zimna. Dobra, między tymi tutaj. <laughs> Ja pierniczę. No fajna miejscowa, nie ma co. Dzięki Avallac'h. Dzięki, że nas tutaj sprowadziłeś. Ruda srebra, wow. A może coś jeszcze tu? O, proszę. Ale szybko się zregenerowało tutaj zdrowie przy tym palenisku. Dratwa, dratwa, dratwa. Dobra, weźmiemy. Kurde, tam następne drzwi. Idziemy do nich. Nie ma bata, nie ma bata. Musimy tu wejść. Dobra, na chwilę się schowamy. O! Coś tu może jest u góry. Kurde, wszystko zasypane pod śniegiem. Czemu on dalej? Kurde, dalej mu zabiera życie. O, shit. To tutaj wbiegnę. Coś tu się popierdzieliło w tej grze. O, w cholerę jasną. Optima Mater. Dobra, wiedźmak, biegniemy dalej. Znowu coś zjadłem. O Jezus Maria, S Q E. Nieciekawie, nieciekawie. Może jesteśmy na miejscu. Nie, gówno. To jeszcze nie tu. O, pamiętnik Erwyla. <clears throat> trzydziesty dzień Birke. Zwykle o tej porze kwitły już kwiaty, a teraz wszystko leży pod śniegiem. Wiosna wyraźnie spóźnia się tego roku. Ceny żywności pewnie skoczą. Dwunasty dzień Blate. Jest coraz zimniej, śnieg sypie nieprzerwanie od trzydziestu siedmiu dni. Ludzie już nawet przestali odśnieżać. W mieście nie widać ulic, są tylko tunele wykopane w śniegu. Dwudziesty pierwszy dzień Feain. Śnieg nie przestaje padać, kończą nam się zapasy. Póki mamy opał, możemy się ogrzać i stopić trochę śniegu, żeby zaspokoić pragnienie. Żyjemy. Nie wiem, co będzie, jak drewno się skończy. No to już widać, co tu się wydarzyło, jak się drewno skończyło. Dobra, jeszcze trochę jedzenia. Kurde, gdzie teraz? No tu muszę wbiec w tą takie przejście na lewo. Jest latarnia, szybciej. Kurde, nie ślizgaj się, baranie. Biegnij tam. O Boże, jeszcze coś. Nie walczę nawet z nimi. Tu muszę wbiec jak najszybciej. Udało się.
Długo ci zeszło, jakieś problemy po drodze?
O, nie. Po prostu podziwiałem widoki. Co to za miejsce? Wydaje mi się, że już tu kiedyś byłem.
Bo to prawda, to tu walczyłeś z projekcją Eredina, a wcześniej Ciri stoczyła tu walkę o ciebie.
O czym ty mówisz?
Nigdy się nie zastanawiałeś, jak to się stało, że opuściłeś czerwonych jeźdźców.
Wiele razy, ale nic nie pamiętam.
To Ciri po ciebie przyszła. Wyczuła, że jesteś w niebezpieczeństwie. Wyrwała cię z łap gonu i przeniosła do lasu pod Kaer Morhen.
Eredin zaczął ją ścigać. Przeze mnie? Czemu nic nie powiedziała?
A co by to zmieniło?
Popytamy go trochę.
Co to za świat? N L?
Nie, to Ted Day Red. Czas końca. Świat zniszczony przez białe zimno. Wszystkich nas to czeka, choć na różnych etapach istnienia.
Mówisz, jakby w ogóle cię to nie ruszało.
Eredin dał się przytłoczyć świadomości zagłady i teraz rządzi nim strach. Nie chce popełnić tego samego błędu.
Możesz jaśniej?
Nie tutaj i nie teraz.
Idziemy po Ge'elsa, ale właściwie ciągle nie wiem, czemu jest taki ważny.
Eredin jest inny niż król, którego zabił. Interesuje go władza dla samej władzy. Nie ma cierpliwości do rządzenia. Większość czasu spędza podróżując na czele czerwonych jeźdźców, więc potrzebuje w stolicy namiestnika. Geels jest świetnym administratorem i jeszcze lepszym intrygantem. To najniebezpieczniejszy elf N L.
Ma jakiś słaby punkt?
Tak, jest uczciwy.
Miałem nadzieję, że jednak się nie rozdzielimy.
Uprzedzałem cię, że to może się zdarzyć.
Którędy wypadła ci droga?
Przez świat, w którym umierało słońce, z trudem dotarłem do kolejnego przejścia.
Ty rozpaliłeś światło na szczycie?
Pomyślałem, że tak łatwiej ci będzie trafić. W końcu do tego służą latarnie, wskazują drogę.
Ruszamy dalej.
To miejsce nie wygląda zbyt bezpiecznie. Ruszajmy.
Tędy.
Kiedy otworzy się następne przejście?
Za chwilę.
No i mamy je.
Tirnalia, Pałac Świadomości, siedziba namiestnika Ge'elsa. No proszę. Avallach jest.
Nareszcie.
To Tirnalia?
Pałac Świadomości, dawniej księżycowy, główna siedziba Ge'elsa. Nie ma na co czekać, chodźmy.
Idziemy, idziemy, cały czas za tobą. Przepiękne miejsce. Elfie Królestwo, ale miasto wielkie.
Ładne miasto.
Miło, że doceniasz. Elfia architektura jest nieco bardziej wyszukana niż wasza.
Nie ma co grzebać, idziemy za nim. U, zabawa jakaś.
No, Ledwe, ledwe.
Kto to? Co oni tu robią?
Chyba skończymy na dziś, moja słodka. Bądź tak dobra i zostaw nas samych. Bo chyba wszyscy się zgadzamy, że to sprawa tylko między nami. Prawda, panowie? Crevan Espan et Coamhan Maha i Wiedźmin z Rivii, Kedmil. Jak wam się podoba moja nowa modelka? Przypomina nieco Larę Dorren. Nie uważasz, Crevan?
Być może wzrostem, niczym innym.
O, widzę, że to dla ciebie nadal drażliwy temat. W takim razie zmieńmy go. Napijecie się czegoś?
Kształty miała niezne, nie pijemy.
Nie przyszliśmy tu na herbatę.
Hmm. Muszę przyznać, że nie spodziewałem się tu ciebie, Wiedźminie. Swoją drogą zawarłeś interesujący sojusz. Tak z ciekawości, myślisz, że Avallach jest z tobą szczery?
Szczerze to tak wcale nie myślę. No i jest taka opcja.
Nie, ale to wasza cecha gatunkowa. Więc skończ sączyć jad, bo to nic nie da.
Wydaje mi się, że dostrzegam cień zniecierpliwienia na waszych twarzach. A zatem co was sprowadza?
Przyszedłem ci powiedzieć, kto zabił naszego króla.
Hmm, zadaliście sobie wiele trudu, żeby do mnie dotrzeć. A zatem kłamstwo, które dla mnie przygotowaliście, też musieliście dobrze dopracować.
Zobaczysz prawdę, wyśnisz ją.
Znalazłeś onej romantę? Oni zawsze śnią prawdę. Czyli przeczucie mnie nie myliło. To będzie interesujące.
Dobra, idziemy.
Owszem, pozwól z nami.
Wiedźmin Geralt, prawdziwy człowiek czynu. Można wiedzieć, dokąd mnie prowadzicie?
Do świata N C I T. Tym razem bezpośrednio.
Chodźmy, zanim zleci się tu straż.
<laughs> No, wybitne dzieło sztuki, normalnie Picasso. <laughs> A taka ładna modelka.
Rozumiem, że nie muszę przedstawiać naszego gościa.
Witaj, Zireael. Więc to prawda, że jaskółka trzyma teraz z lisem.
Nie próbuj nas szczuć na siebie.
Nie pamiętasz, jak Avallach cię szantażował? Jak próbował cię zmusić, żebyś grzała łoże naszego króla? Dysponował twoim ciałem, jakbyś była świńską półtuszą.
Pamiętam, ale jeszcze lepiej pamiętam, jak doradzałeś Eredinowi, co ma ze mną zrobić, gdy mnie już pojmie. I pamiętam, co czerwoni jeźdźcy zrobili w Kaer Morhen.
Nie przyszedłem tutaj, żeby się kłócić. Gdzie są obiecane dowody?
Zobaczysz je we śnie.
A tak, ona i romantka. Jej wizji nie da się zafałszować. Chcesz mi pokazać, jak Eredin zabił naszego króla. I co dalej? Mam podburzyć Aen Elle przeciw Eredinowi? Wywołać rewolucję i ogłosić Avallac'ha nowym królem?
W sumie to zrobisz, co będziesz chciał.
Zrobisz, co będziesz chciał. Jeśli stwierdzisz, że chcesz służyć dalej królobójcy, droga wolna. Nie zdziwiłbym się nawet.
Dobrze. Niech wieszczka wyśni mi ostatnie chwile mojego króla.
Wyśnij je nam wszystkim, żeby nie było żadnych niejasności.
Czemu nie?
Umarł król. Niech żyje król.
Wasza jedyna szansa to wydać mu bitwę na ustalonych warunkach. W tym świecie, w dogodnym miejscu. Musicie płynąć na Skellige i odnaleźć kamień słoneczny. Dzięki niemu wezwiecie Naglfar i Eredina. Eredin nie otrzyma posiłków od Aen Elle.
Postąpiłeś słusznie. Wkrótce otworzy się nowy portal do Tirnalia. Ustabilizuję go i będziesz mógł wrócić. Chodź za mną.
Równie dobrze to mógł być blef. Mógł to powiedzieć tylko po to, żebyśmy go wypuścili. Zaraza. Trzeba go było przycisnąć.
Spokojnie. Avallach zna go lepiej. Wróci i wszystko nam powie.
O wilku mowa.
Geralt się martwi, że za szybko wypuściliśmy Ge'elsa.
Po prostu jesteśmy ostrożni.
Ostrożności nigdy za wiele.
Słusznie, ale wierzę, że Geels dotrzyma słowa i nie wesprze Eredina.
Wygląda na to, że masz jakiś plan. Może się nim z nami podzielisz.
Gdy znajdziemy słoneczny kamień, dzięki magii waszych czarodziejek ściągniemy okręt Eredina do zatoki przy wyspie Undvik. Król Gonu wpadnie w przygotowaną zasadzkę, a my go zabijemy.
Tak po prostu?
Pokonanie Eredina nie będzie łatwe, ale dokonamy tego. Odszukajcie czarodziejki z loży i widzimy się w porcie. Płyniemy na Skellige.
Byłem ciekaw, co to za mała sprawa, którą masz do załatwienia.
Kiedy ostatnio byłam w Novigradzie, miałam trochę kłopotów.
Wyobrażam sobie.
Parę osób mi wtedy pomogło, a inne niekoniecznie. I jednym i drugim chcę się teraz odwdzięczyć. Pójdziesz ze mną?
<clears throat> Pomożemy jej, ale najpierw pozałatwiamy może co nieco. Zostawimy to sobie na kolejny odcinek.
Chętnie ci potowarzyszę, ale muszę wcześniej coś załatwić.
W takim razie będę czekać tam, gdzie mówiłam. Na rynku Złotego Miasta.
No i tam się spotkamy z Zireael. Cały czas ostatnie przygotowania trwają. Poczekaj, aż nastanie dzień, porozmawiaj z Yennefer, porozmawiaj z Triss i będziemy mieli zadanie z Ciri. W tym odcinku to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!